Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot. Zapraszam rybki na czytanie Co idzie do Ciebie z nowiem księżyca z końcem lipca do sierpnia, do kolejnego nowiu w miesiącu sierpniu. Czyli czytanie na prawie miesiąc. Moje drogie ryby, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu subskrypcji i dzwoneczka. Nie zapomnijcie, kochani, też pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem, bo to właśnie na podstawie ilości łapek w górę wychodzą filmy w kolejnym miesiącu. Tak więc zobaczmy, moje drogie rybki, co dla Was najpierw z, z mądrości wyroczni. Zobaczymy, jakie przesłanie dla rybek z kart mądrości wyroczni. Aha. Mamy kartę jedenaście, zgodnie z zasadami. Zgodnie z zasadami. I już patrzymy, co tam jest dla Was za przekaz. Moi kochani, to jest przestrzeganie zasad społecznych, norm społecznych, konformizm, poszanowanie zwyczajów kulturowych lub rodzinnych. Wszechświat działa w ramach struktury boskich praw i zasad, które oferuje, która oferuje ramy dla ludzkich doświadczeń i rozwoju. Prawo obfitości, prawo do modlitwy, prawo karmy, prawo przyciągania, prawo do myślenia, prawo zadośćuczynienia i prawo natury. To tylko kilka, które są znane. Zasady te tworzą doskonały porządek i działają z precyzją przekraczającą ludzkie zrozumienie. Nawet rewolucja ma swoje miejsce w prawie uniwersalnym. Z kolei istoty ludzkie mają swoje własne prawa i zwyczaje, które różnią się w zależności od kultury i rodziny. Prawa utrzymują porządek społeczny i rządzą zachowaniem. Teraz e, odzwierciedlając instynktownie uznanie znaczenia harmonii. Teraz jest czas, aby nauczyć się tych praw i dostosować się do nich, zamiast być buntownikiem i je lekceważyć. <clears throat> Kiedy pojawia się ta karta, poddaj się przyjętej strukturze i przestrzegaj zasad, nawet jeśli wydają się nie mieć sensu. Przestań stawiać opór, ponieważ uniwersalne prawa naprawią każdą dysharmonię. Otwórz oczy na te uniwersalne prawa, a będzie ci łatwiej trzymać się zasad. Dogadywanie się z innymi zawiera zrozumienie i poszanowanie tego, kim byli, kim się stali w wyniku wpływu środowiska, kultury i doświadczenia. Znajdź kompromis, który pozwoli na rozkwit relacji, jednocześnie szanując indywidualność drugiej osoby. Graj zgodnie z zasadami. Zamiast próbować łamać je lub naciskać na innych, aby dostosowali się do sposobu, w jaki chcesz je stosować. W rezultacie wasza więź się pogłębi. <clears throat> Ok, czyli kluczem tutaj jest kompromis, e, znalezienie kompromisu, aby e, relacja e, rozkwitła, aby też jakaś współpraca być może rozkwitła, szanując jednocześnie indywidualność drugiej osoby. Gra zgodna z zasadami, zamiast łamania i buntowania się wobec zasad. Może to, kochani, dostosowanie się może pogłębić więź. Ok. Zgodnie z zasadami, tak jak w tytule karty. A my sobie sprawdzimy teraz, co tarot ma do przekazania rybkom, co karty tarota mają rybkom do, do przekazania. Co idzie do Was? Co idzie do rybek? Moi drodzy, zatem zobaczmy. Cztery buławy, paź mieczy i as pentakli. I as pentakli. E, jaka, kochani, na to rada, wskazówka, potencjalny wynik? Dwie buławy. Dwie buławy. Mhm. I w tle mamy ósemkę buław, mamy umiarkowanie, dwójkę mieczy, cztery miecze, dwójkę pentakli i królową pentakli. A później nowy początek. Moi drodzy, macie tutaj trochę tych, macie w sumie trzy dwójki, trzy razy dwójki, dwójkę w wyniku potencjalnym w radzie, a dwie dwójki w tle. <clears throat> Tak więc moje ryby, no jest tutaj dualność. To może być wasza dualność, czyjaś dualność lub po prostu, no tak, w sumie tak. Zatem zobaczmy. Cztery buławy. Moi kochani, mówią o tym, że idzie do Was bezpieczeństwo, ochrona i dobrobyt. Takie lepsze czasy. Będzie tak bardziej na luzie, bardziej sielsko, bardziej radośnie. Będzie się trochę działo, nie będzie się, nie będzie nudno, ale też, kochani, będzie jakiś nowy obszar do odkrycia w Waszym życiu. To się zbliża. Pokazane jest też, że będziecie szli jakąś nową ścieżką, nową drogą tutaj, jeżeli chodzi o tą kartę czwórki buław. To jest właśnie ta nowa droga.
Zapewne po dokonanym jakimś wyborze, tylko że Wy za bardzo nie jesteście zdecydowani, bo mm, kochani, podjęcie pewnych działań e, przyniesie dobre rezultaty. E, może na gruncie zawodowym, biznesowym iść do Was podwyżka lub awans, a może do Was iść oferta pracy. Możecie nawiązać, może przyjść ktoś, z kim, no właśnie, okaże się, że nawiąza, nawiążecie sprzyjający kontakt biznesowy. Jest tutaj, pokazuje się też jakaś, jakieś szczęście i radość ze zdanego być może egzaminu, moi drodzy. W każdym razie tutaj jest pokonanie pewnych trudności, umacnianie, stabilizacja. Może tak być, że osoby, które gdzieś tam wykańczają, czy też budują dom, no może się okazać w sierpniu, że ukończycie budowę. Ewentualnie jest tutaj pokazana właśnie przeprowadzka do nowego domu. Są osoby, które zaliczą szczęśliwy powrót do domu też do miesiąca czasu. Moi drodzy, i tutaj idzie do Was też wszelka pomyślność w sprawach uczuciowych, tak to widzę. No, w uczuciowych i tutaj w biznesowych, tak, w zawodowych, i jedno, i drugie. Tak więc tu taki czas odprężenia, nawet powiedziałabym zabawy, dobrej zabawy, spotkań towarzyskich. No idzie planowanie i to planowanie związane czy to z biznesem, czy z pracą, czy z uczuciami, czy ze związkiem, z relacjami, to Wasze planowanie ma dużą szansę powodzenia. Moi kochani, może też być w drodze do Was zaproszenie na uroczystość jakąś, na przykład weselną, na jakiś ślub. No i kochani, szczególnie osoby, które są same, są singlami, no dla Was idzie taki czas, w którym będzie można nawiązać nowe znajomości, więc trzeba tutaj mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Mamy też pazia mieczy, który do Was idzie. I teraz, kochani, u wielu z Was wyjaśni się jakaś sprawa z przeszłości, przyjdzie wyjaśnienie sprawy z przeszłości, uda się coś wyjaśnić, albo po prostu, albo kochani, może być to wyjaśnienie poprzedzone jakąś dyskusją, może nawet poprzedzone konfliktem. Tutaj jakiś problem może dać podłoże do rozwoju sytuacji.
I może tutaj być też dylemat, no bo słuchajcie, no może być właśnie, <laughs> może się tutaj coś wyjaśnić i po wyjaśnieniu tej sprawy wy będziecie mieć trochę taką dualność, bo jest tu owszem praca, doskonalenie się i praca nad czymś lub nad kimś, tak? E, prowadzi to do spokoju, prowadzi to do harmonii w waszym życiu, do równowagi, ale też prowadzi to do niezdecydowania. A u was pojawi się wybór, gdzie wy nie będziecie za bardzo wiedzieli, co wybrać, kogo wybrać, którą drogę, którą osobę, którą ofertę pracy. I będziecie chcieli tak na rozum, na logikę dokonać wyboru. <clears throat> Niektórzy z Was będą potrzebowali trochę czasu na odprężanie się, na relaks, na regenerację, na wyzdrowienie może niektórzy, na uleczenie czegoś w sobie albo na wyleczenie się z kogoś. Moi drodzy, no bo znowu jest ta dwójka pentakli, która pokazuje tutaj tą dwoistość, dualność. Tu są dwie możliwości, dwie opcje. Są cały czas albo dwa jakieś źródła dochodu, które ewentualnie dochodzi drugie źródło dochodu u Was, też jest taka możliwość. Właśnie albo druga możliwość zarabiania, albo, kochani, druga opcja, druga osoba do relacji, do związku, druga znajomość. I pokazana jest tutaj Królowa Pentakli, czyli pokazana jest tutaj no, osoba, która e, to jest postawienie na troskę lub osoba po prostu jest opiekuńcza, troskliwa. E, opiekuńcza, troskliwa, kochani, e, praktyczna, taka uziemiona, stabilna materialnie, stabilna emocjonalnie. Ktoś, kto wnosi do waszego życia spokój finansowy, spokój materialny, ale też spokój emocjonalny. Więc no, niektórym uda się coś wyjaśnić, może tutaj będzie pójście na jakiś kompromis, ale są też osoby, dla których mm, może być to trochę trudniejszy czas, bo e, jeżeli wy będziecie składać jakieś propozycje, to one mogą być odrzucone. Może się tak zdarzyć. Może się zdarzyć, że przyjdzie jakieś opóźnienie w realizacji planów, e, przełożenie jakiegoś spotkania. Może ktoś się spóźnić na spotkanie <clears throat> też. No w każdym razie mogą przyjść wiadomości, które będą dotyczyły dosyć trudnych spraw lub trudne będzie podjęcie decyzji po otrzymaniu tych wiadomości. I moi kochani, no słuchajcie, tutaj też no, osoba, która mogłaby przyjść, mogłaby być kimś, kto wprowadzi trochę zamieszania, trochę konfliktu do waszego życia, no może nawet trochę chaosu. Osoba, która może mieć troszeczkę ostry język, która może przez przypadek powiedzieć jakąś prawdę. I słuchajcie, no to może być ktoś, kto z przypadkiem powie wam prawdę. Wiecie, tak w ogóle to byście się od tej osoby prawdy nie, nie dowiedzieli być może nigdy, ale powie ją przypadkiem. E, tak, e, i Jest też, kochani, e, sytuacja taka, że ktoś tutaj e, będzie robił research, który dotyczy Was. Ewentualnie, no, to jest taka kontrola, weryfikacja Waszego działania, Waszego postępowania, Waszego zachowania. A więc tutaj zwróćcie uwagę, bo też możecie być u kogoś, przez kogoś obserwowani. As Pentakli, kochani, mówi o tym, że pojawia się nowa szansa, pojawia się nowa możliwość, pojawia się nowa droga, nowa propozycja. Tu się poja-, tu jest nowy początek w sprawach materialnych, więc są osoby, które będą miały tą drugą pracę lub nową pracę. E, tutaj może być jakaś dodatkowa szansa jeszcze biznesowa, materialna, e, moi drodzy. E, w każdym razie tu jest pokazany czas, który jest czasem właściwym, żeby podjąć konkretne działania, bo, moi kochani, wasze plany powinny się stać rzeczywiste, gdyż są bardzo obiecujące. Tak więc tu jakiś dobry, fajny początek materialny, dla niektórych właśnie zawodowy, biznesowy, a dla innych, kochani, <clears throat> a dla innych to może być też, kochani, ktoś, kto wybacza, ktoś, kto jest hojny lub ktoś, kto wybaczy. Potrafi wybaczyć, potrafi dać drugą szansę. Być może to jest dla Was wybaczenie, druga szansa, druga szansa, bo tu może być wyjaśnienie z przeszłości, znaczy wyjaśnienie jakiejś sprawy z przeszłości i tutaj ktoś daje drugą szansę, wybacza, więc chyba fajna sytuacja, jeżeli ktoś tego potrzebuje. I tutaj to wygląda na dążenie do stabilizacji, na porozumienie, no, dogadanie się na wszelkich płaszczyznach. I tu już można zaplanować wspólną przyszłość, zaplanować wspólne zamieszkanie. Więc tak jak powiedziałam, no gdzieś tutaj jest ta przeprowadzka, no niektórzy wracają do domu rodzinnego, niektórzy się przeprowadzają, niektórzy poznają kogoś wyjątkowego, interesującego i są osoby, które będą się cieszyły dużym powodzeniem. Tu może być też fajna, miła niespodzianka. No właśnie. Po wyjaśnieniu sprawy, po porozumieniu, po dogadaniu się, po przebaczeniu tutaj, podaniu sobie drugiej szansy, może być od razu jakiś prezent miły albo niespodzianka od kogoś. I potencjalny wynik, rada wskazówka to jest dwójka buław, moje drogie ryby. Ta dwójeczka buław mówi Wam, żebyście połączyli ze sobą chęć i siłę woli, bo wszystko tutaj da się zorganizować, da się zaplanować, da się urzeczywistnić, wprowadzić w życie, a trzeba by zacząć działać, rozpocząć ten nowy początek, czy to w relacji, czy to w związku, czy to w jakiejś znajomości, czy nowy początek zawodowy, czy biznesowy. No bo tutaj, moi drodzy, jest pokazana Obserwacja też finalnie, być może Wy będziecie uważnie kogoś obserwować, bez wykazywania własnej inicjatywy. Aczkolwiek tu jest już pokazane podjęcie jakiegoś wyboru, jest konieczne podjęcie decyzji, no bo troszeczkę tutaj się rozmyśliliście, rozmyślaliście i moi drodzy, i moi kochani, finalnie może jeszcze tak być, że ktoś tu będzie się obawiał bardziej zaangażować albo w nową znajomość, albo obawiał się ktoś będzie, biorąc pod uwagę przeszłość z kimś, będzie się ktoś obawiał chyba zaangażować na nowo. To jest tak, jakby pomimo dania sobie drugiej szansy, ktoś czeka na to, żeby to ta druga osoba zaangażowała się bardziej, tak? Żeby właśnie ktoś w razie gdyby nie czuł się pokrzywdzony, skrzywdzony i zraniony. No trochę taki, trochę takie niezdecydowanie, troszeczkę tutaj dostrzeżenie też pewnych sprzeczności, różnic charakterów być może, albo po prostu niepewność. Niepewność co do partnera, partnerki lub niepewność co do tego wyboru. Stąd jakaś obawa przed głębszym zaangażowaniem. E, moi drodzy, no ale cóż, pewne działania u niektórych z Was pozostaną w myślach, ponieważ ich działanie wymaga mm, odwagi i wysiłku, więc radą jest, żeby właśnie z odwagą wysilić się, połączyć chęci i siłę woli i po prostu zacząć działać, przejść do realizacji, do działania. Z tego niezdecydowania wyjść i kochani, i właśnie podjąć decyzję. Ale będą takie osoby, które oczywiście nie będą chciały podjąć nadal decyzji i nie podejmą tej decyzji, dlatego że nie będą chciały podjąć żadnych zobowiązań na chwilę obecną. To jest tak, jakbyście chcieli ten czas przeżyć w sposób dosyć neutralny, bez podjęcia decyzji. No to czyli mamy tą dwoistość. No mamy tych dwójek trochę, więc tak jak mówię, no tutaj ktoś zdecyduje się na kobietę, tutaj jeżeli chodzi o Królową Pentakli, tam, która w tle nam się pokazała, taka decyzja co do stabilizacji bezpieczeństwa emocjonalnego, materialnego może być podjęta z taką osobą, ale będą też osoby, które pozostaną niezdecydowane i postarają się przeżyć ten czas bez podejmowania decyzji i poczekać na inny moment, lepszy moment, albo na to, aż sytuacja się bardziej rozwinie, aż ktoś sprawdzi, czy ktoś się zmienił, czy druga szansa ma sens, czy nowa znajomość ma sens, czy do siebie pasujecie, bo gdzieś tu występują sprzeczności lub różnice między wami. No i teraz pytanie, czy różnice są do zaakceptowania, czy są do... Hmm, czy nie podlegają akceptacji, tak? E, moi kochani, także dbajcie o siebie, buziaczki, pa pa.